Stand by. L Z in five seconds.
Move it! Enemy helo! Down!
Medic! Get Mitchell!
Hit that chopper!
I got it! Tracking. Target acquired. Damn!
Get me some air cover!
Serpent three standing by for targets.
Destroy that bird!
Copy that, sir.
Cover!
Security has now confirmed a threat to U S soil. FEMA has ordered mandatory evacuations of the Dallas-Fort Worth area.
We have the location of the missiles. It's on you, Mitchell. Take them out.
It all comes down to this. Let's get it done. Crosscom activated.
To jest strzelnica. Poćwicz strzelanie z broni. Karabin i broń osobistą możesz zabrać z tamtego muła. Śmiało, spróbuj trafić w te kartonowe cele.
Tak, sir.
Jeśli możesz, zawsze używaj celownika. Nie zakochaj się w nim jednak. Ludzie, którzy nie odrywają oczu od celownika, tracą zwykle szerszy widok i kończą z kulką, zanim się zorientują, że w pobliżu jest wróg. Pamiętaj, żeby się nie ruszać. To ma wielkie znaczenie przy celowaniu. Poczuj ten odrzut. Spróbuj przykucnąć lub połóż się. W ten sposób szybciej ustabilizujesz celownik. Nie zapomnij przeładować, kiedy w magazynku kończą się naboje. Stracisz kilka nabojów, ale uwierz, lepiej mieć pełen magazynek, kiedy wokół robi się gorąco, niż zginąć tylko dlatego, że chciało ci się uratować kilka centów amerykańskich podatników. Spróbuj różnych trybów strzelania. Pamiętaj, że zmarnujesz wiele nabojów, jeśli pozostaniesz przy ogniu ciągłym, ponieważ odrzut spycha linię ognia. Przydaje się to jednak podczas przyduszania przeciwnika. Jeśli kończą ci się magazynki, powinieneś skorzystać z muła.
Słucham, sir.
W wyjątkowej sytuacji zawsze możesz wyciągnąć broń osobistą. Nie jest tak potężna jak twój karabin, ale nadaje się na niewielkie dystanse. Spróbuj!
Materiały wybuchowe. Cóż mogę powiedzieć? Wysadzenie w powietrze to prosta sprawa. Trzymanie się z dala od pola rażenia to zupełnie co innego. Używamy tu prawdziwych ładunków, żebyś mógł poznać siłę detonacji. Śmiało, zabij kilka kartonów. Zeus jest prosty w użyciu. Wystarczy go podnieść, upewnić się, czy jest załadowany i wycelować. Wypróbuj go na tym czołgu. Trzy proste kroki. Przybliż widok, uchwyć cel i odpal. Możemy ruszyć ten czołg?
Sir?
Została nam jeszcze jedna rzecz, granatnik. Weź tamten karabin. Jak widzisz, podczepiono do niego granatnik. Granat ręczny zwycięża elastycznością, a ten zasięgiem i celnością. Leci dokładnie tam, gdzie go wycelujesz. Pamiętaj jednak, wybuchnie, jeśli trafisz w ścianę. Nie eksploduje, kiedy strzelisz sobie w stopę. Musi... Nie eksploduje, kiedy strzelisz sobie w stopę. Musi pokonać kilka metrów, zanim się uzbroi. Nie patrz tak na mnie. Nie uczę się tego na... Okej, teraz granaty. Stary granat odłamkowy. Dobry na wszystko, co się porusza. Nie próbuj celować za wszelką cenę. Upewnij się tylko, że wyląduje blisko wroga. Granaty mają zapalnik, który pali się przez kilka sekund. Możesz je rzucać na wprost, po łuku lub odbijać od ścian. Wypróbuj je. Uwierz mi, pokochasz te maleństwa.
Tak, sir.
Słucham, sir.
Słucham, sir.
Sir.
Słucham, sir. Zrozumiałem.
Przyjąłem. Zrozumiałem. Nie mogę strzelać z tego miejsca! Mogę przejść? Przyjąłem. Jestem.
Przyjąłem. Zrozumiałem. Przeładowuję! Utrzymuję pozycję.
Dobry pomysł, Mitchell. Wyślij chłopaków na ćwiczenia.
Ruszam.
Nie chcesz przecież, żeby stracili formę.
Jestem.
Dobrze, wystarczy. Słuchajcie, żołnierze. Mitchell chce, żebyście się rozgrzali przed akcją. Słuchajcie uważnie jego rozkazów.
Jestem.
Chcemy uniknąć jakiegokolwiek zamieszania. Czy wyrażam się jasno? Niezła robota, Mitchell. Tutaj już niczego więcej się nie nauczysz. Powodzenia podczas misji.
Tak, sir.
Przyjąłem.
Zrozumiałem. Bez obaw, kapitanie, jesteśmy z tobą.
Jesteśmy Przyjąłem.
Przeładowuję.
Jesteśmy tutaj, kapitanie. Jesteśmy z tobą, kapitanie. Dołączamy.
Przeładowuję.
Możemy ruszać, sir.
Słuchajcie uważnie, placówka jest dobrze przygotowana. Drogi i mostu strzeże ciężka broń. Wywiad satelitarny informuje o snajperach w głównej wieży i być może w kilku innych budynkach. Wzgórze również jest patrolowane. Musicie uważać na drogę, jeśli nie chcecie, by konwój wjechał wam w plecy. Udanego polowania, duchy! Tak, dostał!
Kapitanie, jestem pod ostrzałem!
Strzelają do mnie!
Cel zniszczony! Kontakt z celem. Cel wyeliminowany.
Dobra robota, Scott. Jesteś na pozycji. Daliśmy ci U A V, tak zwane oko na niebie, abyś mógł zidentyfikować tę artylerię. Możesz sterować nim poprzez crosscom lub z poziomu mapy taktycznej.
Pierwsza klasa, kapitanie.
Czekamy na twoje współrzędne celów, kapitanie.
Kontakt z celem. Kontakt z celem. Kontakt z celem. Dostałem!
Kapitanie, mamy rannego!
Misja jest ważniejsza, Mitchell. Zajmiemy się nim, bez obaw. W porządku, chyba ich dostaliście, ale i tak uważajcie na tyły. Może się ich pojawiać więcej. Artyleria musi być gdzieś w pobliżu. Użyj drona, by ją zlokalizować. Na zboczu góry jest mnóstwo kryjówek. Spróbuj najpierw tam.
Doskonale. Znalazłeś pierwsze stanowisko artylerii. Zniszcz ją. I o to właśnie chodzi, kapitanie. Została jedna.
Dalej, Mitchell. Wiesz dobrze, że po niego przylecimy. Nikogo nie zostawiamy.